Witajcie w kolejnym odcinku z gry The Binding of Isaac Afterbirth Plus. Cóż. Ach, znowu Azazel. Wierzę, że w końcu mi się uda przynajmniej przejść pierwszy etap mojego mega mocnego planu. I nie wiem dlaczego, ale już teraz mam przeczucie déjà vu. Nie wiem, nie mam pojęcia czemu, widzowie, a mam déjà vu. A bo tego się teraz rysuję, bo to nic nie ma. To stracenie połowy czarnego serca bez przyczyny większej to nie miało sensu. No okej. Book of Shadow. I pora chyba na kolejną podpowiedź, co zaraz będzie na tym kanale. To był hit, jaki był w swoim czasie. Wielki hit. Jeśli rozumiecie, o co chodzi, to już rozwiązaliście zagadkę. A jeśli nie, to musicie czekać, jak to nagram. Proste, proste raczej. On. Staj. Au. O nie. Muszę tu często powracać, jak powiedziałem, to mam te tam trzy klucze. I mamy jeszcze tubiny. I wygrana. I palące się nie wiem, jak je nazwać. Okej, teraz wracać na początek. To. Copy head. Mogłem jednak tego nie mówić, bo to było dziwne. Stój, psamko.
Dobra, już mam bossa. Ale bossa jeszcze nie potrzebuję. To bo jest jeden klucz i dwa. Albo ja miałem pełne niebieskie serce, albo nie wiem. Muchy, pół serca i zwykłe muchy. No to już nie potrzebuję. No to już nie potrzebuję kluczy. Okej. Okay. Porobię sobie to, nie po co. To, jeśli tam będzie Tommy Head, to ja nie wiem. To cały odcinek tak będzie wyglądał tak. Bum. No chyba se tak. To był monstro! Szybko. A, to nie fair. Nic tam nie było. Syreny u mnie się włączyły jakby coś. O, X. Small Rock. No okej, nie będę nasekał. No, na pewno to nie będę nasekał. Nope. Mogę tego całować. To jest nóż. To plus Brimstone? Jeśli trafi się z bossa, no to wygrana gwarantowana.
Jak dostanę Brimstone, to będzie się temu auto, że wygrana po. Nawet mogę mieć loch tak mało opłacenie i tak czy jak bym wygrał piętro. O. No przynajmniej jej mam czarne serca. A to u mnie jest raczej niemożliwe. O. Czemu? No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Dobra, au. O nie. Jakoś ciągle to dogrywam. Czemu? Okej. No smalrak. I kolejne i moje drugie czarne serce. Pompa. Jakaś karta. Level. Daleko! Powiedziałam się bardziej tej trudniejszego przeciwnika. A no tak. Miałem mózg po pasy, z tobą ze mnie grają w pasy. Okej. Pokosik znowu. A się zadławiłem trochę. Ale. No jak ja lubię nagrywać na ity. Spoko.
Aj, aj, aj. Portal 1, portal drugi. Osa dziwna i osa dziwna. The Henchman. O nie. A ode mnie się akurat. Okej, teraz raz, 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 raz. Okej, nie, nie jest warto, nie jest warto, nie jest warto, nie jest warto. To nie fair, pan. Okej, to już nas przewidziało. Ostatni raz wziąłem mózg popa, naprawdę. Bo jest przez go mogę paść. Ach, a ja tego nie chcę. Ale tego nie chcę na nogę paść. Aj, ostatni raz wziąłem mózg popa, naprawdę. Okej. O nie. A o tym jest ja. Jak są daleko ode mnie wrogowie, to mózg popa się przydają. Ale jeśli są mega blisko, to zbytnio mi się nie przydaje. Szybko. Nope. Nope. Okej. Mama pająk się spił. Pokój kości. Zniszczcie go moje niebieskie muchy! Zniszczcie ich moje niebieskie muchy. Dun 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 dun. A tak fly? Raczej to potrzebuję serca. O nie. O nie. O nie. O nie. Aj, jak ja widzę ile już mam HP, to mogę się spodziewać, że to będzie krótki odcinek. Więc to nie, okej, hej, czy to może jeszcze? Chyba pierwszy raz chyba mózg popa w tej ranie, do czegoś mi się chyba się przydał.
Wybuchające kości. To są to jakieś stary, czy to jest co? Oj, panienki, wszędzie skaczące. Okej. Pigułka jakaś.
Are you
Real Wizard. Okej. Więc naprawdę. Więc nie padnę od razu. Wiem, że od razu nie padnę. Wiem, że nie padnę. Jest nie padnę. Filmik już trwa chyba 12 minut. Nie. Okej. Okej. Prawie 10. Prawie 10 obrażeń. Okej. Mega, Mr. Mega. Okej, ja już nie wierzę mózgowi Popa. Jak ja ten przedmiot kiedyś kochałem, to go teraz nienawidzę.
Pretty fly.
Widzowie, to jest koniec mojego odcinka. Zaraz pojawi się, więc poprzednie moje filmiki, więc do zobaczenia wszystkim, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, do zobaczenia wszystkim, pa.